Hehe. Sabrina leci w radiu, boys, boys, boys. Kto pamięta, jak jej się te wielkie bimbały trzęsły, ja pierniczę. Kazali mi stąd wyjechać, bo będą tutaj jakieś roszady robić. Ach, jedną ręką to się dobrze, ale kury maca, a nie jeździ. No dobra, stanę sobie tutaj, gdzie stała Kia Ceed, żeby nie było. Uuu, osiemdziesiąt trzy pięćset siedemdziesiąt siedem przejechane. Nie wierzycie? <laughs> To były hiciory. <laughs> Witam wszystkich ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Przypominam, w opisie pod filmami macie numer konta zrzutka, zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji, daj ci za to Boże, kto Nygusa wspomoże. Dobra, lecimy z tym sprzętem. Chwileczkę się zagrzałem. Chłopaki tutaj mieli dobre serce dla Nygusa, zrobili ciepłą herbatkę. No, niech się bryczka tutaj troszkę zagrzeje, a my sobie zobaczymy, z czym mamy do czynienia. Dobra, luzik. O! Otworzę sobie tutaj szybę. Kluczyki są w stacyjce. No, takiego mam czerwonego sprzęta G T C dla Was. Z niskim przebiegiem. Dwa komplety opon do auta. Kolor jaki jest, każdy widzi. <laughs> Chętnie by go jakiś byk wziął na rogi albo indyki podziobały. Tutaj delikatna zapraweczka, obciereczka, opony Dunlop. Bieżnik jeszcze ładny. Są dwa komplety opon ze stalówkami do auta. Obejrzyjmy sobie dokładnie. No tutaj jakaś niewielka, malutka obciereczka. Na szybie ósemki. Według opisu rocznik dziewiąty. Poza mankamentem niewielkim na tylnym błotniku. Póki co nie wygląda to, słuchajcie, źle. Nie widzę większych obić, zadrapań.
No te relingi tutaj no nie wyglądają za ładnie, trzeba to powiedzieć. Skoro już pokazuję, tak jakby się łuszczyło, to nie wiem. Na słońcu to zeszło, coś bym z tym zrobił. Może nawet warto byłoby to, nie wiem, tu jakoś okleić ładnie, zabezpieczyć, czymś przemalować, żeby to czarne było. Zobaczcie, tutaj jakby, nie wiem, czy ktoś tu na to coś nakleił, czy co to jest. Takie no, nie wiem, mało estetyczne. Z przodu Dunlop, z tyłu Dunlop, z tego co widzę. Poza obciereczką na tamtym zderzaku. Stan auta naprawdę ładny. Przednia szyba jak nowa, bez odprysków. Czy tylne szybki uchylne? Nie widzę, żeby się uchylały. Czy ja powiedziałem, że z tyłu jest też Dunlop? Czy mi się może coś przewidziało? Co tu jest za opona? Nie no, zgadza się wszystko, Dunlop. No. Zajrzymy do bagażnika. Przebieg naprawdę niewielki. Tutaj widzę chyba ktoś gdzieś klapą, nie wiem, znaczek, tak jakby tutaj ma taką, zobaczcie, dziurkę małą. No, no słuchajcie, dwa tysiące ósmy, dziewiąty rocznik niby. Przebieg oryginalny niby potwierdzony. Wysoki próg załadunkowy tutaj jest, zobaczcie jaki wysoki. No, zajrzyjmy sobie. Zestaw naprawczy. Gaziutka można tu wrzucić, bagażnik spory. Fotele można jeszcze obalić. Półeczka w komplecie jest. Wykładzina, a nie plastik. No, kiedyś to robili. Auta, nie to co teraz, nie? Takie jakieś, to wszystko, nie wiem, przyoszczędzone. I tak jak wam wspominałem kiedyś, tutaj powinno być wszystko miękkie. Tu jest miękko, miękko, materiał, miękko, miękko. Dopiero tutaj ten element jest, słuchajcie, twardy, ale chyba też nie w każdej wersji, bo ile dobrze kojarzę, tutaj to też się w lepszych wersjach uginało. No ale aż przyjemnie to dotknąć. No. Odwrócę, żebyście nie widzieli, ile ma to kosztować. Poczekacie go do końca filmiku, to się dowiecie. Decha miękka. Tutaj już ten element twardy, schowek. Spory schowek. Tutaj półeczka jeszcze dodatkowa w środku. Co tu jest? Nie wiem, co to jest za kabelek, od czego. No, miejsce na monety. Podłokietnik by się przydał.
Coś mi się, nie wiem, czy coś mi się tu przycięło, czy co się zadziało. Zaraz to obadamy, nie wiem. Standardowy ręczny. Czemu się to, co się tu zadziało? Ja pierniczę, zawsze musi się coś zadziać. Czy coś się tu... Nie wiem. No dobra. Jest jak jest. Fotel automatycznie odjeżdża, podłokietnika nie ma, no widoczność do tyłu taka sobie, szerokie słupki. Tunel niezbyt wysoki. Teraz, żeby to odjechało, to trzeba chyba tu. Automatycznie nie odjeżdża. Czemu mi się to... Tutaj jest jakiś taki uchwyt na długopis, no aha. To mi coś podeszło chyba. No, przeszkadzało i się nie chciało zamknąć. Wszystko pod kontrolą u Nygusa. Spokojnie. No. Powiem wam, linie te samochody mają ładne, no mają już parę lat na karku, ale ta dupeczka taka, no, mi się one podobają. Nie wiem jak wy. Zajrzyjmy pod maseczkę, jak to wygląda. Heh. Chyba były też wersje z uchylnymi szybami z tyłu, nie jestem pewien. No i teraz sterowanie lusterek mamy. Tu działa i tu działa. No, a składanie? Nie wiem, czy da się złożyć, czy nie. Wygląda na to, że takiej funkcji tutaj nie mamy. Światła możemy włączyć, rozjaśnianie deski. Czy ja otwarłem tą maskę, bo się normalnie zimno i się kręcę jak smród po gaciach. Tu jak to wygląda? W ładnym stanie. Wolałbym, żeby były welurowe te fotele, no ale są jakie są. Wnętrze zadbane. Aha, teraz trzeba chyba tak i postawić, wtedy nie trzeba jeździć. <laughs> No. Listewka tutaj tak jakby troszeczkę się to, zobaczcie, o, nie wiem, może warto byłoby to zdjąć całkiem albo okleić od nowa czymś. No, nie będę tu zamykał całkiem, żeby mi się coś nie zatrzasnęło. A, gdzie to było? Tu. Ale kulturka, zobaczcie, maska na amorku. No i zobaczcie, jak kolektor wygląda, jak nówka. No dojście tutaj do żarówek to naprawdę mogliby to zrobić lepiej, bo jest tragedia według mnie.
Tyle miejsca tutaj jest pod tą maską. Nie wiem, czemu oni tak zrobili. Czyżby tutaj rozrząd był na łańcuchu? Czy mi się wydaje? Ha. O, mogli tą puszkę trochę cofnąć, żeby tutaj można było łapę wsadzić, żeby żarówkę wymienić. No silnik czysty, pracuje równo. Tutaj często jest korozja w tych miejscach na łączeniach. Tutaj jak widać nic takiego się nie dzieje. No, tak to słuchajcie wygląda. Od razu wam pokażę kontakt. Radom Warszawska sześć dziewięć pięć cztery trzy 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 siedem. O, jakieś bydle tu przyjechało, zobaczcie jak dobrze gada. Dobrze gada. No, pokazałem mu, żeby tu troszeczkę przygazował. Lubię taki dźwięk. Dobra. Ach, tutaj chyba od buta przybrudzone. Wsiądziemy jeszcze sobie. Ach. O, ciepełko, słuchajcie, klimatyzacja tutaj jest? Jest. Jak załączę. No, słyszałem przed chwileczką, że kompresor chyba się załączył, bo zrobił takie psztyk pyk, ale no niestety jest tak zimno, że z nawiewu ciężko jest wyczuć, czy chłodzi powietrzem z zewnątrz, czy faktycznie leci z klimy. No niestety. Jest zima. O, nie ma tutaj nawet, słuchajcie, żadnego lusterko. Tutaj ma tylko pasażerka chyba. Heh. I to jeszcze niepodświetlone. No, fotele są wygodne, jak to w Oplu. W Oplu zawsze fotele na propsie. No i co? Kierownica w sporym zakresie. Regulacja. Także klima działa, radyjko działa, działa, klakson działa, wycieraczka z tyłu, z przodu działa, z tyłu działa. Nie będę tutaj pryskał po szybach, żeby auta nie brudzić, po co mają plamy zostać. No, różna kolorystyka tutaj się trafiała. Czasem były te wstawki, te dekory nawet tutaj też się łuszczy, tak jakby i tu też. Chyba taka wada ich urok, słuchajcie. No, trafiały się drewniane, trafiały się w złotej kolorystyce. No, A, wycieraczkę Nygus żeś włączył z tyłu i żeś nie wyłączył. Przydałby się tutaj podłokietnik, miejsce na kubeczek. No, bez podłokietnika trochę taka lipa. Biegi wchodzą precyzyjnie, manual szósteczka, tak, to jest ta sama skrzynia, w której warto wymieniać częściej olej. No, sześciobiegowa. Nie, przepraszam, piąteczka. A ja powiedziałem, że sześciobiegowa? Chyba nie dowidziałem. Poprawiam się w tej chwili tutaj na wizji. Moja wina, moja wina. Pięć biegów. No i wsteczny tutaj pyk i tak. Żadne parktroniki, nic tutaj nie zapikało. Nie ma chyba nawet, tutaj jest taka wajcha, widzicie, żeby wrzucić wstekę. No. E, co jeszcze? Troszeczkę tutaj mnie wkurza to, że nie ma tutaj, słuchajcie, wyświetlacza, żadnego temperatury, niczego. Trzeba się przeklikiwać tutaj przez ustawienia, przez menu, żeby sobie cokolwiek sprawdzić. No, gdzieś tutaj jest ten komputer, słuchajcie, pokładowy. Gdzie on tutaj jest? Chyba nie wiem, czy tym? Gdzieś tutaj to w każdym bądź razie jest. Czy tutaj może? No function, no function, nie ma funkcji. R D S, A S, dobra, nie będę tutaj za bardzo, słuchajcie, kombinował, bo nie chcę coś namieszać, a jeszcze chciałbym audio, record, nie wiem, gdzie to ma te, słuchajcie, ustawienia tych wszystkich funkcjon, no function, ok, dobra, mniejsza z tym. Cenę byście chcieli się dowiedzieć. Tutaj lusterko ma troszkę też takie lekkie odbarwienie. No, także, drodzy Państwo, rok dziewiąty, na szybach ósemeczka, osiemdziesiąt trzy przejechane, no niski przebieg pięćset siedemdziesiąt siedem, silniczek jeden cztery dziewięćdziesiąt koni, czternaście dziewięćset. Dwa komplety opon, dwa kluczyki, pilociki. A, tego Wam nie pokazałem. Zgasimy światła, zgasimy silnik. Wezmę od razu swój plecak. Stąd wysiądziemy.
I zobaczymy, czy oba pilociki działają, czy są sprawne. Jak wiecie, wszystkie filmy u mnie w całości, bez cięć, bez montażu. Także taki jeden otwiera, zamyka, a drugi chyba całkiem nówka i chyba padła w nim bateria. No, dobra. Zamknięty, zamknięty. W porządku. No taka asterka, słuchajcie. Pozdrowionka, do usłyszonka. Na razie.